You have nightmares, don't you, Detective?
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z The Exorcist Legion V R. Legion, Legion, whatever. E, jak ostatnio pamiętacie, zaczęliśmy sobie oczywiście serię, zrobiliśmy sobie chapter pierwszy. No i w tym odcinku mamy do zrobienia jeszcze e, chapter drugi. Ten amulet jest niebezpieczny, musi być zos- musi zostać oczyszczony. Wyceluj krucyfiks i poczuj, jak światło przez nie przechodzi. Okej, ale nie wiem, czy chodzi właśnie o ten drugi rozdział, czy nie. Ty, o co tu chodzi? Mhm. Jezu, to jest beznadziejne, że ja nie mogę się dowiedzieć o pobocznych celach od razu. O Jezu. Powiem wam, że trochę się boję, bo to będzie nasz pierwszy egzorcyzm. A mnie przenosi od razu. Nie gadamy przez krótkofalówkę jak na początku. Yy, szpital Świętej Dympny. Yy, znak... Aha. Nie podnoś co? Hitchhikers? Przecież to są ci autostopowicze. Nie podnoś autostopowiczów? Ty, może lepiej, że oni tego nie przetłumaczyli. Okej, ciarki mnie przeszły. Trochę. Aha. <clears throat> Jezu, no, to jest beznadziejne. Serio. Że nie mogę się dowiedzieć, o co tu chodzi. Mmm, świeża. Mmm, to też świeże. Mm. Nie wiem, czy ja właśnie czegoś z tą lodówką nie muszę zrobić. Suzy... Boże, ta tekstura jakoś dziwnie miga. Boże, jakbym chociaż... Jakby mi chociaż czat G P T mógł powiedzieć, o co chodzi. Wiecie, że jak przejdę już ten rozdział, to że będę wiedział, o co tu chodzi. A to co, Five Nights at Freddy's? Ogólnie Five Nights at Freddy's na P S V R też jest. Tylko za bardzo się sram. <laughs> To po pierwsze. Po drugie, nie wiem, czy byłbym zręczny. To są jakieś tatuaże. F cztery D dwa. Okej. A sześć C jeden. Okej, to jest, to jest trochę dziwne. O, a tu mamy Lucy Moss. Obchodzić się z ostrożnością. Patrzcie, jak ma rozmazane te odciski palca, bo jest pewnie opętana. Pewnie ją będziemy egzorcyzmować. Tak stawiam, że będzie. Understanding, rozumienie czarnej magii. Harry Potter normalnie. O matko.
Czy to nie jest jakaś zagadka? No powiem wam tak, że tu niby są jakieś kombinacje. Jest rzeczywiście jakaś C jeden, F cztery, D dwa, ale... <laughs> Bo to są różne te. Ja je wszystkie znam oczywiście, ale z tej ręki, no za cholerę. Za cholerę bym nie ogarnął, o co tu chodzi w ogóle. Okej. Bliżej to muszę sobie podstawić. A sześć. Gdzie jest A? F cztery, D dwa. O! Nie wiem, czy ja jakimiś konkretnymi tymi musiałem to ogarnąć. Co to jest? Bees resin. Aha, że chyba coś od pszczół. Jakaś rzadka substancja znaleziona w tropikalnych klimatach. A, okej. Czyli rozumiem, że mam lepsze światło po prostu, tak? Chyba tak. No dobra.
Detective, are you there? Prepped the patient for your visit, but there was an electrical fire that's caused some sort of security lockdown across the entire facility. I'll come down to meet you as soon as I can secure patients in the day room. And by the way, we still have the patient's belongings. I put them out on the security room table for you to take a look at. Please, do not attempt to speak to the patient until I can get down there. It's quite dangerous.
E, baba była na, na rollercoasterze, tak bym stawiał. I dlatego tak krzyczała. No i co się jopisz? Biedna, ona płacze. E... Ała! Mm. Walnąłem w stół ręką. Cholera jasna, no. Jezu, aż mi łzy poleciały. Mm. Ale mnie jutro kciuk będzie bolał. O matko, już się tego boję. To co to jest? O, podnieś to.
No otwórz mi to, już mnie nie denerwuj. No dupa. Nic tu nie ma, no. Ty, no ale może by mnie tak tam ktoś wpuścił chociaż, czy coś? Czy ja sam sobie muszę zrobić samowolkę jakąś, czy coś? Ronowe.
I see you, detective.
Widzisz mnie? Widzisz mnie? Dobra, idę tam do ciebie z krucyfiksem. Oby to była słuszna broń. Znowu dzwonią. Już idę, prosiaczku. Ciekawe, czy będę taki sprytny później. Mogę wiedzieć, czemu nie mogę iść do... Aaaa! Aaaa! Szmato.
All alone, detective. Did Daddy find you some new toys?
Boże, mam ochotę się całego... Człowiek, całe ciało mnie kuźwa swędzi. Ajajaj. A to z tego... Ze stresu. <laughs> Dobra, ja będę chodzić z krzyżem. Jezus Maryja. E, tutaj chyba... Hmm, stawiam, że wodę święconą muszę rzucić. Mam nadzieję, że ona mi się zrespi z powrotem czy coś. O. Nie każcie mi się odwracać. O. Myślałem, że mi coś na ryj wyskoczy. No, wszystko jest jeszcze możliwe. Czekajcie, czy jestem... A, dobra, dobrze, jestem zw- zwrócony. Jezusie! Dosłownie. Idź ode mnie.
Did you find faith?
No. No otwórz je do cholery! Czemu ty się nie możesz tam przecisnąć? No i co szmato? Jezu. Eee... I to wszystko? Udało mi się? Czy to tylko jakieś omamy, że mi się niby udało?
O, zrobiłem na sto procent, zrobiłem na sto procent! Nie wiem, co zrobiłem. Lucy była wolna od zła, ale za jaką cenę? <gasps> O matko, jakie wstrząsające! Naprawdę, jakbym chociaż znał chociażby zalążek fabuły, dlaczego Lucy została opętana i przez co, to spoko.
Detective, a package arrived for you. It's on your desk.
Ale chyba się nigdy nie dowiem. No i co my tu za obiektywy mieliśmy? Ukończyć rozdział. Eee, zakończyć pierwszy egzorcyzm za pierwszym razem. Nie używaj złych rzeczy na pacjencie i skompletuj artefakt. Aha. Czyli co mogłoby być złe? Ten spray taki? Play me. A mogę to wyjąć jakoś czy coś? Dobra, słuchajcie, ja będę kończyć już w sumie. W następnym odcinku weźmiemy się za rozdział trzeci pod tytułem Skin Deep. Yy, tak więc na ten moment to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z The Exorcist Legion na PlayStation V R.